Cześć, witam Was w kolejnym filmie na życzenie, którego sobie nikt nie życzył, a w zasadzie to nieprawda, bo wiele osób sobie życzyło, tylko dużo wcześniej. To teraz nie odpowiadam na czyjeś zapotrzebowanie, tylko tak naprawdę odpowiadam na Wasze zapotrzebowania z ostatnich kilkunastu miesięcy, jeśli nie dłużej. Co my tu mamy? No bardzo popularny skład, tak, byk ET22 w malowaniu PKP Cargo ze sznurem cystern, ze sznurem beczek, wszystkie w oznaczeniu z logo DEC, czyli Dyrekcji Eksploatacji Cystern. Nie przypadkiem zdecydowałem się zrobić taki film, bo odmawiając Wam przez dłuższy czas, argumentowałem to, że niech Piko wyda wszystkie w końcu wagony i Robo, to wtedy to zrobimy. Tym samym staram się teraz dotrzymać słowa, danego tego słowa, że zrobię ten film i ten film właśnie jest. Także widzimy tutaj wszystkie cysterny DEC, które zostały wydane przez firmę Piko i Robo, ale nie tylko. Oprócz cystern tych DEC na makiecie poustawiałem, widzicie teraz 4 cysterny macie w kadrze, jeszcze dwie stoją poza kadrem. Ustawiłem jeszcze 6 dodatkowych cystern. Tam na końcu są dwie brązowe z pogranicza czwartej i piątej epoki. One sobie stoją i rdzewieją, nie dostały dopuszczenia na po prostu na kolejne lata. Czekają na naprawę, nie mają jeszcze naniesionego logo DEC. To tak sobie to argumentuję, tak sobie można tłumaczyć i wyobrażać.
Niemniej jednak są to dwa modele, jeden model firmy Piko i jeden firmy Robo, też były takie wydane. Kolejna tam czarna cysterna, ta bardziej z przodu, to są te zakłady koksownicze z Wałbrzycha, te sobie stoją, ano zaplątała się gdzieś, a powiedzmy, że może sobie tutaj dyrekcja eksploatacji cystern odkupiła tą cysternę, czy jak, czy też mają razem do remontu dać, więc niech sobie stoi. Dalej na środku stoi cysterna również DEC, ale to jest model ten z manufaktury w wykonaniu firmy UMF. Ja go nie podłączałem do składu z tego względu, że jest dosyć ciężki i by mi tutaj powodował dosyć dużą kolizję w składzie. Być może skład nie chciałby mi jechać. Jest to sznur 11 cystern, tak na pograniczu tutaj operacyjności na mojej makiecie, na moich ciasnych łukach, więc zdecydowałem, że niech ona sobie stoi. Tu bliżej, może jednak ruszę kadr i zobaczycie. Tak, tu bliżej stoi cysterna Orlen przy stacji benzynowej, podprowadzona lokomotywą SM42 prywatnego przewoźnika, a tam dalej stoi jeszcze ta cysterna do przewozu oleju roślinnego ze Szczecina Szara. Tym samym jest tu niemalże komplet cystern, jakie zostały wydane przez obie firmy. Mówię niemalże, dlatego ja w swojej kolekcji nie posiadam dwóch jeszcze cystern wydanych przez firmę Robo. To była taka srebrna i szara, które są już głęboko poza moimi zainteresowaniami, początek czwartej epoki, a jedna z nich to nawet nie wiem, czy nie epoka trzecia, czy też przełom trzeciej i czwartej. W każdym bądź razie jakieś lata 70. Także dwóch cystern brakuje do kompletu, żeby tutaj wszystkie te wersje wydanych modeli 406 R i pokrewnych pokazać. Oczywiście brakuje również wszystkich modeli wydanych przez firmę UMF. Mam tylko jeden, który okazyjnie kupiłem. Firma produkuje więcej tych cystern, różne malowania, nie tylko przewoźnika DEC, ale to już osobny temat na stronie internetowej możecie sobie sprawdzić. No więc tak, w składzie pojechały tylko cysterny DEC. Takie zestawiłem, natomiast takie zestawienie tych cystern też nie do końca jest realne. Część z tych cystern jest z początku piątej epoki, a część jest z początku szóstej, jak te tuż za szóstoepokowym ET22. To są trzy cysterny jeszcze z logo DEC, ale już przewoźnika Gatix.
To tak gwoli tutaj wyjaśnienia. To samo tutaj mamy lokomotywę z początku szóstej epoki, tak, koniec piątej, początek szóstej. Także też tu tak nie wszystko do końca musi ze sobą epokowo pasować, ale tak jak powiedziałem, załóżmy, że te, które nie mają dopuszczenia, które są starsze, to sobie gdzieś tam właśnie stoją na bocznicy, a w tym składzie umówmy się, że wszystkie mniej więcej mogły razem ze sobą jechać. Mówię mniej więcej, bo co do dat rewizji konkretnie na tych modelach, to na pewno by się to nie zgadzało. Ale co tu mamy innego zrobić? Niestety nic się za bardzo nie da poradzić. Modele mamy te, co mamy, co najwyżej można by pokupować pewnych modeli więcej, zdublować je i je wtedy w ten sposób wydłużać sobie sznur tych cystern. Ja uważam, że zostawiając w ten sposób cysterny właśnie z logo DEC, mamy już i tak pokaźny sznur, jest to 11 sztuk, stąd jest już się czym pobawić i jak na warunki mojej makiety jest to wystarczająco i być może nawet aż nadto. Jak widzieliście też w ostatniej scenie, cały sznur pokonuje to kółko bez problemów, ale uwaga, pokonuje to kółko właśnie tutaj przy peronie, na tym ciaśniejszym łuku. Mam problemy z przejechaniem tamtego rozjazdu na końcu właśnie przy półce z modelami. Nie mogę po zewnętrznej pętli pojechać, wykolejają mi się wagony, stąd już jadę po wewnętrznym. I to jest kwestia długości sznuru tych cystern. Gdyby był krótszy, typu 5-6 sztuk, to pewnie bym po zewnętrznym pojechał. Dobrze, to opowiedziałem Wam. Manewrów tutaj żadnych nie robiłem, bo specjalnie z taką ilością wagonów nie mam miejsca. Zrobiłem tylko dłuższe kółko, opowiedziałem Wam o modelach, zaprezentowałem Wam wszystkie modele, które zostały wydane i tym samym wydaje mi się, że no niemalże jest wyczerpany ten temat takiego zestawienia. Oczywiście wydaje mi się, to nie jest prawda, bo można to w przeróżny sposób zestawiać z różnymi lokomotywami, w jakikolwiek wymyślać sobie, co tylko dusza zapragnie. Niemniej jednak ja poprzestanę na zrobieniu tego filmu. Inne filmy z cysternami czy składy mieszane cystern z innymi wagonami już na kanale były, możecie spokojnie je odnaleźć, także w tym temacie tylko tyle i aż tyle. No, pora kończyć film, także ja się z Wami żegnam, a skład jeszcze niech sobie odjedzie. Jeszcze ostatni raz. Spójrzmy, jak powoli tutaj przemknie przed okiem kamery Sznur cystern. Tu trzy modele, te brązowe to są cysterny DEC już przewoźnika GAT-XD. Tutaj wcześniejszy model DEC z piątej epoki firmy Piko. Tutaj ten z niebieskim logo, a to właśnie te dwa były w parze, ostatnio Wam prezentowałem. Tu czerwony i już są, ten czerwony pierwszy z czerwonym logo DEC na białym tle to były modele Robo i wszystkie inne tutaj też są modelami Robo. O, i tym samym sobie cysterny odjechały. Pora kończyć. Cześć.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá.